Przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym Polacy mieli wielkie marzenie życia w demokracji, życia w wolnym państwie. Po powstaniu Solidarności to marzenie stało się już całkiem bliskie i poczuliśmy także smak tego, co oznacza wolność i demokracja. Musieliśmy czekać jeszcze dziewięć lat, żeby ona naprawdę zagościła w naszym kraju, z wielką pomocą demokratycznych krajów z zewnątrz. Dzisiaj, kiedy już żyjemy od ponad dwudziestu lat w demokratycznym systemie, wiemy, jak ważne jest to, aby pomagać także innym, tym, którzy chcą żyć w prawdziwie sprawiedliwym, w systemie, który szanuje godność człowieka. Pomagajmy im. Myślę głównie o Białorusi, kraju, który leży u granic Polski, u granic Unii Europejskiej, a który dzisiaj szczególnie potrzebuje wolności, demokracji, ochrony godności każdego człowieka.